To słabo jest, no zaraz będzie kurwa więcej. Jechał, nagrało się to czy nie? Dobra,
Właśnie nie wiem. Dobra, lecimy dalej. 16 minut jeszcze.
Tam jest od chuja błota.
Tak żeby objechać to, żeby zobaczyć, kurde, jaki tor, a później, wiesz, a później w domu się, kurde, skoryguje, gdzie warto, gdzie nie warto nurkować.
Co i jak?
<laughs>
Kurwa. Jest kupę błotka, to tak brzęczy, to chyba błotko jest. Wiesz.
Wow.
Podejrzewam. Dobra, teraz jedziemy na północny wschód. Czyli to jest tam. Mniej więcej.
A możesz jednym tutaj, a jednym tu, czy nie?
Nie.
Nie.
Kurwa, przewrócimy i dopiero...
<laughs> Co on tym szrotem, kurde, wjechał? Discovery.
Bo on go uczy. To się płaci za to. The krater. Do kratera idziemy.
Tu fajnie jak błoto jest, rozumiesz, o co chodzi.
Gdzie jest ten krater? Tam jakoś jest.
Może tam
Tu jest krater chyba. Uwaga, woda.
pewny jesteś?
O.
Tu jest glina, człowieku. Nie pchaj się do przodu już. Wiesz, jest glina.
Ale żeby wyjechać to...
Do przodu się nie pchaj, bo tam tu jest glina, rozumiesz? Się utopisz.
Pójdzie jeszcze ze dwa razy. Bo on wybiera, wiesz, tą glinę i zostaje szutek. Może byś nawet wyszedł, ale tu byś musiał...
O człowieku. No co tu się dzieje?
Tu byś musiał wejść w pełnym biegu, to może byś poszedł przez to.
Tak? No to jedzie.
Ale nie, <laughs> nie świruj.
No jak nie?
A jak się coś stanie, a jak tam jakiś kamień będzie?
Stanie się zapatrz. No jest kamień, przecież to jest specjalnie przygotowane dla takich właśnie świrusów.
No to dobra. No to chuj.
Uwaga!
<laughs>
3, 4.
Teraz to już, panie kolego.
Jesteśmy zablokowani.
Hak masz z tyłu, to zaraz trzeba będzie wołać gościa, tylko skąd linkę, kurwa, wziąć? Nie pójdzie ani w tą, ani w tą. Żeby on chciał wybierać, a on się chyba już na progach albo na czymś oparł, wiesz?
Tak, w młotku. No to mamy krater. <laughs>
Dawaj te.
Dawaj do niej numer. <laughs> Kurwa.
Przyjedzie ten traktorem? <laughs>
Pokaż w ogóle kurwa szybę otworzę i zobaczę kurwa czy... A nam tylnie koło się cały czas kręci.
Tak?
Te.
To czyli, że on na czymś się zawiesił.
Czekaj, zamknę kurwa szybę.
Zawiesił się na czymś, wiesz?
Zawiesił się przód w ogóle nie obraca.
Obraca przód.
No dobra, to dawaj żaru. Stoimy jak nic.
Trzeba dzwonić.
<laughs> Traktorem będą tu oczyszczać, to wie. Dobra, pokaż to.
Czekaj, ja się...
Ona powiedziała, że w razie problemów ten telefon. 016 38 751. Dobra, nie nagrywaj już. <laughs>